Let me say far, far away, and your soul and me say just only day. Look into the book of life and you shall be sealed, and you shall feel here on the sky. There is a land that you never don't know, and there's a land me say there's only day. Look into the book of life and you will see. Redeem my flow, me say there's only day. All of my people singing in the sunrise for your whistle. Oh no, all of my people singing in the sunrise with no reason. Oh no, all of my people singing in the sunrise for your whistle. Oh no, all of my people singing in the sunrise with no reason. Oh no.
Witam wszystkich w kolejnym filmie. A czekaj, ty chcesz być na filmie?
No czemu nie?
No to witam tutaj z Murzynem.
Witam.
Mati zakamuflowany na incognito. Yy, dzisiaj akcja wałowanie, wały pożyczane. Szerokości coś ponad trzy metry. No traktor ma metr osiemdziesiąt pięć. To wały będą miały z... Po metrze dobrym jest, o nie wiem, z trzy, może osiemdziesiąt, coś takiego. Może trzy i pół metra. Na trzy dzielone konne z dorabianą ramą, pożyczane. Trochę było tej zajścia, bo trzeba było te płaskowniki poodginać, bo tu coś, jakieś było zdarzenie, po prostu się ponasuwały. Jeden jeszcze lekko obciera, ale to może się już wytrze, to jest naprawdę kwestia milimetra dwóch, że dotyka. Palimy, Mati nagrywa.
Murzyn obserwuje.
Startujemy, bardzo fajną robotę robią. Wagowo właściciel mówi, że będą miały z czterysta pięćdziesiąt kilo. Po ciągniku czuję, że albo mają lekko więcej, albo to jest przez to, że są dalej wysunięte, tylny wał, bo normalnie to siewnik ma siedemset pięćdziesiąt załadowany z tą moją dorobioną kratką i, i jest w sumie bardzo podobnie. No ale to jest inne rozłożenie masy, może dlatego. Yy, są na siłowniku tu jednym, łańcuch pociąga do góry, łańcuchy i się składają wtedy. Fajnie jest to rozwiązane na takiej wieżyczce, jak tu widać. Potem jakieś ujęcie nagram, to będzie widać. Yy, dorzucę wam. Yy, ale ja nie podpinam hydrauliki raz, żeby nie mieszać oleju. Dwa, nie mam hydrauliki w czterdziestce, muszę ją zrobić.
Fajnie to idzie. Robię sobie na trójeczce, yy, żeby po prostu nie... Yy, na czwórce za bardzo koła by ziemię rozwalały i nasiona wywalały. Dlatego wolę trochę wolniej, a można sobie wstać, wtedy o, odstąpić trochę. Choć tutaj tą odległość muszę wyczuć. A to siedzonko to jeszcze tak mi w tym pomaga, jak nie wiem. Trochę tak muszę patrzeć od góry, bo mam problem z wyczuciem szerokości tych wałów. Wolę już tak trochę pojeździć. Słychać takie trochę skrzypienie, to się ten jeden właśnie dociera jeszcze trochę, bo za mało jeszcze jest odgięty, ale już nie mam młota przy sobie. To takim młotem robiłem i kawałek całownika wsadziłem między talerze i biłem po prostu. Kurwa, panie majster, ale krzywo. To jeszcze nasiona podogniata. Nie, fajną robotę robi, jestem bardzo z tego zadowolony. Mam w planach takie kupić, tylko mój budżet tego nie ma w planach. No niestety teraz przy tych cenach stali, no takie wałki sobie sprezentować to nie jest, to nie jest tani biznes. A zwłaszcza, że no jeszcze są rzeczy ważniejsze od tego. Choćby rozsiewacz przede wszystkim. Pierwszy w kolejce. A dwa, no nie oszukując się, kupić większy traktor, to za cenę takich wałków to już można jakieś pługi dobre kupić.
Nie chcę cofać z nimi opuszczonymi, bo tam jest takie dosyć luźne mocowanie tego tylniego wałka i nie chcę, żeby nim tak szarpało przód, tył, przód, tył. Nie moja maszyna, staram się szanować. O! Góra. Trochę wilgoci dzięki wałowaniu zostanie w ziemi i równe wschody powinny być dzięki temu. Tak samo jestem zadowolony z kratki, z zasiewnikiem. Zakryła ładnie. Ogólnie tu wałujemy, chyba nie powiedziałem, łubin. Słodki, pójdzie pewnie na paszówkę, chociaż mogę się pochwalić w tym filmie, że już miałem jedną ofertę kupna, znaczy nie kupna, tylko kontaktu wzięcia po... Może nie tyle co po żniwach, to ogólnie jak już go będę miał. Z miejsca, gdzie biorę nawozy, to tam nie wiem, czy to na własne potrzeby, czy, czy pod handel on by szedł, bo tam też chyba handlują nasionami. Tam się już mnie gość pytał. Bo dzisiaj byłem kupić oprysk yy, na chwasta, jutro będę pryskał właśnie tu po łubinie. Yy, a druga sprawa to jest taka, że yy, do skracania pszenżyta ozimego, sam siałem na jesieni, też będzie skracane.
Też na to środek kupiłem. czterysta, dokładnie czterysta siedem złotych poszło. No podrożało wszystko, nie myślałem, że aż tak. No łubin najdroższy, bo koszt skrócenia dwóch hektarów pszenżyta około, to około sto trzydzieści złotych środek. A oprysk na chwasty to już dwieście siedemdziesiąt złotych. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Przyznam się szczerze, tej akcji się już doczekać nie mogłem. Mati! Potem się przenieś tam, bo jak zawracam, to jest z górki, nie? I koła mi się do góry podnoszą. Ale jeszcze tu mnie nagraj. Trzeba delikatnie kołami skręcać, bo się szybko w ziemi nabierają i... Nie, no robota jest zajebista, naprawdę, aż się sam się cieszę. Wygląda to bardzo ładnie. Oprócz tego, że jest krzywo, to już pomijam. Ale no jak koła mają rozbieżność, no to ciężko, żeby coś uzyskać. Dlaczego rozbieżności nie ustawiam? Mówiłem w poprzednich filmach, tym też może trochę coś tam powiem. Yy, będzie przednia oś robiona. Są straszne luzy na sworzniach, na półośkach przedniej osi. Będzie zakładane yy, sztywne półośki. Nie robiłem tego przed tymi pracami, bo mnie terminy troszkę goniły. To jest cały powód, że tak powiem.
Będzie traktor wolniejszy, czyli w sumie już po tym weekendzie. To wtedy się będę bawił w... Nie po tym, tylko że za tydzień. Wtedy sobie części pozamawiam, właśnie muszę, jak będę wracając, zamówić części. Chyba, chyba że już będzie za późno, sklep będzie zamknięty. Mam po drodze sklep z częściami rolniczymi. I co tutaj jeszcze więcej mogę powiedzieć? No wiadomo, łożyska na kołach wszystkie tam, y, chcę końcówki drążków pozmieniać, jak już wszystko robię. Y, tuleje nowe to już będą w nowych półośkach zamocowane. Tam y, łożysko, podkładka i nowe wąsy, bo muszę, będą sześćdziesiątkowe zwolni, y, półośki, tak bo trzysta pięćdziesiąt pięć okrągłe. I tam jest na jednym drążku, więc będę musiał jeszcze kupić dwa wąsy do drążków. A to jeszcze raz strzelimy poprzeczniak. Ale po wałowanym już się ziemia nie na koła nie natacza, chociaż też tu jest cięższa, to jest bardziej glinowata. To też przez to... Nie, no te wały to jest coś pięknego. Jestem tak kurwa z nich zadowolony, że o Jezu. O, przodzik trochę idzie do góry. To z tego miejsca mogę pozdrowić Mateusza, co nagrywa. Tego Murzyna, co tu był. Kierowcę Seata jeden osiem, benzyna, gaz bez turbiny. Yy, a i, i mamuśkę oczywiście, której serdecznie dziękuję, co mi kamerkę dowiozła na pole, bo jestem taki mosiek i zapomniałem, naładowałem, a nie wziąłem z domu.
Ale pole ubywa szybciutko. No, to ja się z wami żegnam. Widzimy się na następnym polu. Tam zobaczcie, co tam nadziałaliśmy przy, przy siewie. Ja tu chuja widzę. Wszystko się tam trzyma. Korka. O, jesteśmy na kolejnym polu, które wyglądało dosyć słabo. Po wałowaniu jestem bardzo zadowolony z tego efektu. To, że tu trochę są fale Dunaju, to średnio równo, to już jest inna sprawa, ale no te kępy, zobaczcie, co jest jeszcze na końcu pola. No patrząc na po tych kępach, a co jest po wałowaniu. Dobra, już jadę. Mati goni, to jedziemy. O, magnes mam, jeszcze może przyczepię do wałów magnesu. Kita. No i tu się zaczyna to gorsze, ale po wale i tak nie jest źle. O, góra, góra.
Jak jeszcze siądę, pokażę. Opa. Tu na siłowniku, siłownik idzie do góry, tu są rolki w tych dwóch profilach otwartych. Idzie do góry, pociąga łańcuchy za sobą, które składają wał do góry, prawda? Wszystko jest no, na dosyć grubej konstrukcji, takiej konkretnej. Nie wiem ile yy, jeden wał, bo to jest chyba z wałów konnych zrobione, bo to jest samoróbka. Nie wiem ile taki jeden wał waży. Nie wiem, sto kilo może, coś takiego, może z sto pięćdziesiąt, myślę coś między sto a sto pięćdziesiąt może mieć wagi. No ale sama konstrukcja też swoje robi. Ale to dobrze, no bardziej dogniata. Spoczywają na, spoczywa na wałach, więc dogniata jeszcze. Tak jak mówiłem, nie, tu chwilę złapałem trytytką ten jeden wąż. Złapałem trytytką ten jeden wąż, żeby się tu nie majtał. Już trochę o ziemię zaczął ocierać. Yy, tak jak mówiłem, nie podpinam, bo raz, że hydraulika nie jest w czterdziestce zrobiona, dwa, to zazwyczaj chodziło chyba przy New Hollandzie, nie, nie chcę olejów mieszać. Ziemia ubita, po wałach to się nawet takie, tak się koła nie zagrzebują, nie ściągają takich wałów.
Ciekawe, czy tak koło słupa akurat wyrobię. A, nie jeżdżę, próbowałem przejechać czwórką na tamtym polu. Za szybko jest, yy, bo wałki się na tyle rozpędzają, że wyrzucają yy, nasiona z ziemi na wierzch. Także lepiej ze spokojnie trójeczką, tu doły to i tak by czwórką nie pojechał. Tutaj już tak może, ale tam nie. A dwa, na trójce to i traktor ma lżej, a mi się jakoś nie śpieszy. I tak już dzisiaj nic więcej nie nadziałam. O i picobello koło słupa. Tą szerokość zrobi się na dwa razy. Uj. O cholera, ale teraz zrobiłem.
Tak zawijam się na parę razy, żeby tu ziemi nie porujnować. Ostatni przejazd. To jest plus zielonych wałów, a nie jednego. Jadę w dołku, a robi się na bokach i środek i wszystko, bo się układają trzy wałki oddzielnie. To jest dobra sprawa. Na takich nierównościach, przy bruzdach czy coś, tak jak tutaj. Pole całe zrobione, film nagrany. Ja się z wami żegnam. Następny może być z jakichś oprysków. Do następnego filmu. O, jak jeszcze pokażę pszenżyto. No już niedługo do skrócenia będzie. Ładne jak dywan. Także do następnego filmu. Żegnamy się z Matim. Na razie, cześć.